Ok, rozpoczynam kolejną serię nagrań tworzenia grafik w ramach kwalifikacji IINF.03. Zacznę od zadania trzeciego, z tego względu, że w zadaniu pierwszym i drugim było tylko i wyłącznie skalowanie grafiki. Natomiast tutaj jest troszkę więcej do zrobienia i myślę, że sobie zaczniemy. Przygotowałem już sobie GIMPa, otworzyłem arkusz, no i mam przygotowane pliki. Co tutaj trzeba zrobić? Może zaczniemy. Grafika książka 1, książka 2, książka 3 zapisane w formacie JPEG. Czyli tutaj mamy coś takiego. Grafiki te przekształcone przez wklejenie na pierwszy plan książek z pliku książki PNG na dole i na górze obrazu powinny one w całości zmieścić się w wymiarach obrazu, czyli zgodnie z tą ilustracją. No dobra. No to spróbujmy sobie najpierw dorobić tą grafikę. W tym celu bierzemy wszystkie cztery pliki, sobie importujemy. One mają być zapisane później jako JPEG po przerobieniu, a w tej chwili są PNG. Przerzucam je sobie do GIMPa. Oczywiście muszę jeszcze wyrazić zgodę na konwersję obrazków, jeżeli taka konieczność zachodzi. Tu akurat u mnie zaszła, już to zrobiłem. No i teraz tutaj sobie przeskalujemy troszkę, żeby widzieć w całości ten obrazek, na którym pracuję. I mam tą grafikę z książkami przykleić do tych grafik. No dobra. Zacznę od tego, że sprawdzę sobie, jakie wymiary mają te grafiki. OK. Wystarczy, że kliknę sobie tutaj w dowolną i sprawdzę obraz. Kadruj. Skaluj obraz. O, właśnie. Czyli mają wysokość, szerokość 350. Czyli ta grafika, którą będę tworzył, ona ma w tej chwili wymiary 1700, a ma mieć 350 maksymalnie. Czyli to będę musiał sobie przeskalować. Dobrze, to przeskalujemy ją, skoro ma się zmieścić w całości, to przeskalujemy sobie ją nie na 350, tylko na 340. No dobra, zaczynamy. Wybieram sobie narzędzie różdżki, klikam w pole, w koło. Tutaj mi troszkę z książki chyba wytnie. Nie wiem, czy to jest dopuszczalne. No zobaczymy. Gdybyśmy sobie to powiększyli.
Tutaj, o, gdzie to się tu powiększa? No to widać, że raczej nie będzie to stanowić problemu. Dobra, pomniejszymy sobie. A więc tak, w tej chwili przy użyciu różdżki zaznaczyłem obszar wokół, w związku z czym sobie robię zaznaczenie, odwracam. Plik, edycja, widok, a to jest podgląd, dobra, to jest podgląd w tej chwili dokumentu obok. Teraz zaznaczenie, odwróć. Teraz sobie robię edycja, wytnij. Zostały wycięte książki. Tworzę teraz sobie z nich nową grafikę. Edycja wklej jako nowy obraz. O, OK. I teraz ten obraz muszę sobie po prostu przeskalować. On ma w tej chwili wymiary obraz. Skaluj obraz. Szerokość ma mieć 350. No to 340 sobie ustawimy. Bo nie jest powiedziane dokładnie, jaka to ma być szerokość. No nie jest, dobra. Nie rozłączamy łańcucha, żeby proporcja została zachowana i robimy skaluj. Ok, graficzka została przeskalowana. No, widać, że przy przeskalowaniu straciła troszkę na jakości. No ale skoro jest to dopuszczalne, to sobie tak zostawimy. I teraz robimy edycja skopiuj. Wchodzimy na ten obrazek, robimy edycja wklej albo Ctrl V i ustawiamy sobie nasze książki. Ctrl C, Ctrl V albo Ctrl D i ustawiamy. Ctrl V, przechodzimy do drugiego obrazka, ustawiamy Ctrl V i ustawiamy sobie jeszcze w kolejnym obrazku i trzeci obrazek, Ctrl V, wstawiamy sobie grafikę raz, Ctrl C, Ctrl V i wstawiamy dwa. No to tak, pierwsza część gotowa. W grafice książka 1 w niebieskim polu umieszczamy tekst Hans Christian Andersen Ropucha. Tekst zapisany jest czcionką szeryfową, tytuł jest dodatkowo pogrubiony. Dobra, czyli wybieramy sobie edycję tekstu. Zaczniemy od różowego, czyli Ignacy Krasicki. No więc zaznaczamy sobie obszar edycji tekstu. Dodatkowo go środkujemy. Czcionka. Czcionka ma być szeryfowa. No to klikniemy sobie tutaj. Ta wygląda na szeryfową.
Dobra. Ok. No to sobie zaczniemy. Może troszkę zmniejszymy tą czcionkę, bo może się nie zmieścić. Tak, spróbujemy 25. No i spróbujmy pisać. Ach, kolor czcionki. Dobra, zaznacz kolor. Zaznaczymy. Ma być czarna z tego, co widzę. Wybieramy sobie czarny kolor. Hans ma być przez samo H, ale tu jest zaraz, tu są same duże litery. Dobra, no to sobie musimy to zmienić. Znowu zielona wskoczyła. Dobra, poprawimy. Aha, czyli najpierw ustawiamy kolor. Wybieramy czarny. Hans. Duże litery powinny być. Hans. Dobra. Christian Andersen. Dwa razy Enter i ropucha. Czyli musimy sobie włączyć teraz pogrubienie. Ropucha. Dobra, jest. O, mniej więcej sobie troszkę obniżymy ten tekst. Tylko że ten napis miał być w niebieskim, czyli go sobie stąd skopiujemy. I tu sobie go wkleimy. No i oczywiście musimy go sobie tutaj kliknąć w strzałeczki i przesunąć na nasze pole. Ustawiamy i chyba jest w porządku. Teraz idziemy na zielone. Znowuż sobie wkleimy i teraz sobie już tylko będziemy edytować. O, cofnij, Ctrl Z. A nasz napis tutaj uciekł. To sobie zrobimy w takim razie. Cofniemy. Jeszcze raz go sobie wkleimy. Edycja wklej jako warstwa najlepiej. I teraz strzałeczki i przesuniemy. Znowu uciekło. O, jest. No i tutaj ma być na zielono Maria Konopnicka, przygoda z lalką. No to sobie teraz klikamy w tekst. Nie da się edytować. No to w takim razie jeszcze jest inne rozwiązanie. Cofniemy sobie to.
I sobie wstawimy nasz tekst po prostu wybierając ponownie czcionkę. A zresztą ta czcionka już jest wybrana. A rozmiar czcionki też już się przyjął. Kolor czcionki sobie jedynie zmienimy. I tu ma być Maria Konopnicka. Maria Konopnicka. OK, dwa razy Enter. Przełączamy na bolda. Przygoda z lalką. Przygoda z lalką. OK. I ostatnie. Tutaj akurat jesteśmy w trybie edycji. To wystarczy tylko Ignacy Krasicki przyjaciel wpisać. Czyli tu sobie zmażemy, piszemy przyjaciel. Dobra, i tu wyedytujemy napis. Dobra, i tu ma być, wskoczył zielony, więc poprawiamy na czarny. Ignacy Krasicki. Ignacy Krasicki. A wydać, że jest w dwóch poziomach, to sobie wyedytujemy. No i co teraz? Dobra, napisy są. Pliki mają się nazywać z rozszerzeniem JPG. No więc sobie tak, tą grafikę sobie wyłączamy, odrzucamy zmiany. Tą grafikę wyłączamy, odrzucamy zmiany. Teraz tutaj musimy sobie zachować te same nazwy. No więc plik zastąp książka nie, czyli musimy wyeksportuj jako. I tutaj musimy wpisać tylko rozszerzenie na JPG i wyeksportuj. Zachowujemy maksymalną jakość, chociaż nie trzeba. Kolejna, tam już możemy sobie zamknąć, ale najpierw sprawdzimy sobie, czy pliki się zapisały. Plik, wyeksportuj, zmieniamy rozszerzenie JPG, wyeksportuj, maksymalna jakość, wyeksportuj, trzeci obrazek, plik, wyeksportuj, zmieniamy rozszerzenie JPG, wyeksportuj, maksymalna jakość, wyeksportuj i sprawdzamy, czy pliki są. Pliki zostały dodane. 1, Już go sobie podglądam. O, widać, że wszystko gra. No więc pozostałe pliki też będą ok. Można sobie sprawdzić. Odrzucamy zmiany oczywiście na koniec. Dobra, bo już są pliki zapisane. To by było wszystko z tego arkusza. Dziękuję. Przypominam, że nie robię arkuszy, w których jest tylko skalowanie.